Dzisiaj w takiej apce nazywa się Biedronka Super Zwierzęta i szybko powiem, jak to działa. Skanujemy taką kartę, byle jaką. Widzicie? Tutaj szukamy. O, mam. Widzicie, jest ten ptaszek tutaj. Przesuwamy i słuchajcie jego dźwięk. Słyszę i powiem, jak się nazywa. Nazywa się Najprzebiegnięci jest Flegaty Wielki. Tutaj jest ten ptaszek. Teraz pokażę, jak ja już mam. Tu jest ten ptaszek i on jest tutaj. Jeszcze pokażę, jakie mam. Mam najszybciejszych, mam królika i tą antylopę. Jeszcze mam, czekajcie, kilka. Mam z najdziwniejszych. Mam takie długa nazwa, nie wiem, przeczytajcie sobie. I to jest 65. Już no. Potem są, pamiętam, z różowych. O, jest żółty tutaj. Taki robaczek. I tutaj jak się na niego kliknie, to tu jest jego opis. Właśnie słuchajcie jego dźwięku. I jeszcze te luzowe dwa mam. Są obok siebie. Wiecie, że jest tam 108 i są. Jeszcze mam jedno takie pucharek, coś takiego. Nagrody, o. Tutaj najszybciejsze. I tu mam jeszcze nagrody. Takie. O, taki krótki bardzo odcinek, bardzo krótki, więc subujcie, a może jeszcze jedną kartkę sobie. Subujcie, komentujcie i subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie. I ten, który będzie, widzicie, i ten, możecie sobie przeczytać, i ten, który będzie pierwszy, drugi lub trzeci, dostanie serduszko. No. Widzicie? Mnie powoli. Co to było? Mnie powoli żyją nawet 37 lat. Okej. Dobra. To taki bardzo króciutki odcinek. Chyba już gadałam. No, będzie fajnie. Pa, pa!